W internecie wydawałeś się jakiś młodszy, sympatyczniejszy.
No ale przecież spotkaliśmy się w konkretnym celu, tak? Co to jest? O co ci chodzi? Co ty grasz? Ty masz mnie za durnia, masz mnie za idiotę. Co ty? Ty myślisz, że jestem jakiś fagasem pierwszym lepszym?
Ej.
No ale o co ci chodzi?
Przestań.
No?
Ja się tylko chciałam, przepraszam bardzo, ja tylko chciałam się spotkać, porozmawiać, zapoznać bliżej, ale...
No ale przestań. O.
Ej! Ej! Ej, ratunku! Ratunku!